Panie, dziś klękam z rozdartym sercem. Nie z powodu siebie, ale z powodu kogoś, kogo kocham całym swoim istnieniem, a kto ginie na moich oczach. Próbowałem słów, próbowałem uścisków, próbowałem milczenia, a nawet dystansu, ale nic nie pomogło. I przyznaję, Boże, jestem zmęczony, jestem zraniony, prawie tracę nadzieję. Ale wciąż mam Ciebie i wciąż wierzę, że nawet gdy wszystko zawodzi, Twoja miłość nie zawodzi. Dlatego dziś oddaję tę osobę w Twoje ręce. Tę duszę, którą kocham, ale nie potrafię uratować. To życie, które widzę, jak tonie i nie mam już siły, by je wyciągnąć. Ocal, Panie. Nawet jeśli ona nie chce, nawet jeśli nie modli się, nawet jeśli ucieka, nawet jeśli już nie wierzy. Idź tam, gdzie ja nie mogę dojść. Mów tam, gdzie moje słowa nie docierają. Przytul tam, gdzie moje ramiona nie sięgają. Oświeć tam, gdzie moje światło gaśnie. Panie, nie chcę stracić tej osoby. Ale jeśli mam ją stracić dla siebie, a zyskać dla Ciebie, niech tak będzie. Tylko nie pozwól, by zginęła na zawsze. Wiem, że rozumiesz ten ból. Wiem, że Ty też płakałeś z miłości. Dlatego przyjdź teraz. Nie zwlekaj. Nie czekaj już. Ocal, Panie. Ocal. A jeśli Ty też modlisz się za kogoś, kogo kochasz, napisz imię tej osoby tutaj w komentarzach. Stwórzmy łańcuch wstawiennictwa. Armię zranionych serc, ale wciąż pełnych wiary. Zostaw tu imię. Pomódlmy się razem. Bo tam, gdzie dwóch lub więcej zjednoczonych w modlitwie, tam zstępuje niebo i dzieje się niemożliwe. Amen.